Jest 19 sierpnia 2023 roku. Ja jestem Krzysiek i zapraszam na dzisiejsze Skrótowo. 15 sierpnia obchodziliśmy rocznicę Bitwy Warszawskiej i Święto Wojska Polskiego. Z tej okazji, jak co roku, odbyła się uroczysta defilada wojskowa w stolicy. 16 sierpnia obchodziliśmy 80. rocznicę powstania w getcie białostockim. Zryw rozpoczął się podpaleniem przez siły niemieckie lokalnej synagogi. Powstańcy niestety przegrali. Część popełniła samobójstwo, a mieszkańcy zostali przetransportowani do Birkenau, gdzie dokonano na nich eksterminacji. Trwa dochodzenie warszawskiej Prokuratury Okręgowej w sprawie oszustwa i znęcania się nad zwierzętami dokonanych przez Stowarzyszenie Polska 2050. Dotyczy to dokładniej wprowadzenia w błąd Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego pod pretekstem pomocy dla Ukraińców ze skutkiem szkody na kwotę 107 tysięcy złotych oraz aktów kastracji i sterylizacji zwierząt poza zakładami leczniczymi. Prezydent Andrzej Duda podpisał nowelizację ustawy o referendum. Umożliwi ona organizację referendum wraz z wyborami do Sejmu i Senatu, prezydenckimi i do Europarlamentu. Roman Giertych poinformował na Iksie, że rezygnuje z kandydatury na senatora. Swoją decyzję uzasadnił posłuszeństwem wobec woli przewodniczącego Donalda Tuska. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Dobrej nocy życzę.